Jeśli chcecie sobie podnieść testosteron, często czytacie, że musicie suplementować duże ilości cynku, bo cynk jest tym minerałem, tym pierwiastkiem, który właśnie odpowiada za podnoszenie nam poziomu testosteronu. I jest to częściowo prawda, tylko że cynk konkuruje z miedzią, która jest równie ważna dla zwiększania poziomu testosteronu jak cynk, a cynk konkuruje z miedzią o wchłanianie. I im więcej jemy cynku, tym więcej musimy jeść miedzi, żeby nie mieć niedoborów miedzi. Więc nasza dieta jest ogółem uboga w miedź. Trudno jest pozyskać miedź z pożywienia. Takie przyjemne źródła, które faktycznie możemy jeść na co dzień, to jest kasza gryczana, ma całkiem niemało, gorzka czekolada. Mają też pestki dyni, ale pestki dyni raczej odradzam z racji na dużą ilość wielonienasyconych kwasów tłuszczowych, które mają prozapalne działanie. Naprawdę bombą miedzi w naszym ciele i przy okazji witaminy A jest wątroba wołowa, kurczęca nie, albo cielęca. Jeśli zaimplementujemy albo wątrobę wołową, albo cielęcą, raz na tydzień, raz na 10 dni 100-200 gramów, raczej wtedy o tę miedź się nie musimy martwić. Ale wracając do nierównowagi mineralnej. Jeśli nie zwiększamy naszego spożycia miedzi i skupiamy się na większej ilości cynku w naszej diecie i suplementowaniu tego cynku, możemy się nabawić niedoborów miedzi. I wtedy każde dorzucenie kolejnego cynku w naszej diecie nawet nie tyle co nam nie pomaga, co nam szkodzi. A cynk z diety jest wbić naprawdę banalnie prosto. Jaja, mięso. To nie wszystko. Cynk konkuruje o wchłanianie z żelazem, a żelazo też konkuruje z miedzią. Więc jedząc masę cynku i pamiętając o miedzi, musimy też <laughs> pamiętać o tym, żeby jeść wystarczającą ilość żelaza. Robi się tego strasznie dużo, dlatego polecam po tym filmie zgłębić Wam ten temat samemu.